Witajcie, witajcie, ja jestem Kaktus i będę dzisiaj nagrywał odcinek yy, z Eggwarsów. Ogólnie tak. Yy, <clears throat> co, co ogólnie? No, gramy na Eggwarsach. Aha, dobra. Spoko. Ogólnie. Co to w ogóle zmienić, że ja to mam włączone? Nie wiem. Ale tak, gramy na Eggwarsach solo oczywiście. Nie znam tych typów, więc nie wiem, czy oni są, nie wiem, jakie mają skilla, czy nie. Na pewno tutaj nie... Nie wiem, ten może być odpał, bo Gucio jakiś Puciu, on nie jest taki dziwny nick. No mój to jest nick, ale no przynajmniej mam rangę jakąś tą, no, no to jak ktoś ma rangę, to rzadko ktoś jest odpalony. No ja dwa razy widziałam na Skywarsach, że ktoś ma raki gadżety i klasę jest odpalony. Więc takie, aha, pewnie albo ktoś mu ukradł konto, albo po prostu, nie wiem, no, brat pokryją. <laughs> A, dobra. Bierzemy, kupujemy. Czy ja mam? Tak, dobra. Um, ogólnie um, ja byłem w odcinku u Lord, Lord Shizu. Jak ktoś chce zobaczyć ten odcinek, graliśmy U H C. I Lord Shizu wygrał, ja zresztą, no nie będę wam nic mówił. Ja, no, dobrze szło, bardzo dobrze. A odcinek będzie w tym, w opisie po prostu. Bo nie będę nic tutaj mówił, czy wygrałem, czy nie wygrałem. Ale na pewno bardzo, no, do, spoko się grało. Jeszcze wtedy ta akcja na końcu. Wow. Nie, no dobrze się grało, powiem. Więc tak polecam obejrzeć ten film. Dlaczego ja mam takie ścinki na Eggwarsach? Na Eggwarsach ścinki? No to takie, aha. No wiem, że nagrywam i wiem, że jakieś dziesięć tych programów mam otwartych w tle, ale no żeby takie rzeczy spowalniały. Czy no na pewno coś tam spowalniają, ale... Czy o nagrywanie bardzo. Tak? Jakby nie nagrywam, to mam... Dochodzi do osiemdziesięciu F P S-ów na takim... Znaczy no... Dochodzi nawet do stu F P S-ów na takim normalnym terenie, wiecie, na przykład na U H C.
A na Skywarsach do stu tam dwudziestu, ale jak się, no, jak nagrywam, to w ogóle rzadko się zdarza, że mam plus trzydzieści F P S-ów, bo wiecie, no ja nie mam jakiegoś, nie wiem, laptopu, laptopu, no bo to jest laptop, dobrego i no co, tyle. Hm. Okej. Lecimy na niego. Zaczął mnie, no, no po prostu przyszedł do mnie. Aha, dobra, on nie był odpalony, tylko to jakiś taki, no nie wiem, no. Po prostu, no niedobry, no znaczy, no niedobry. Niedoświadczony gracz, co może się... Eliminacja, nice. Pewnie w ostatniej sekundzie. Coś tak czuję, że w ostatniej sekundzie. Aj. Ulepsz to i... E... No i lecimy. Mam nadzieję, że telewizora nie słychać w tle, bo mój brat nie zamknął drzwi. Dobra, lecimy. I idę na emeraldy. Mam nadzieję, że nic mnie na emeraldach nie spotka. Aha, dobra. No nie pomyślałem, bo wełna mi się skończyła i skupiłem, patrzyłem się na, na ten, na hotbar. Aha, dobra, już jest przebudowany jeden. A nie ma... A nie zobaczyłem, co on ma. No spoko. Skurde. No. Będę... Żal. Żal mi po pierwsze tego typa, że ma sojusz. A po drugie żal mi tego typa, że miał anty. Było to widać. Z- zamiast podskoczyć do góry, bo wiecie, jak się wieżyczka uderzy, no to podskakuje się do góry, to on został. Po prostu tak. Mm. Został. No i co? Nie zaczyna się? Nie. No to chodźmy na drużynowe z jakimś, mam nadzieję, że nie z randomami. To są chyba na dwie osoby, tak.
Dobra, no to widzimy się, jak się arenka zacznie. No, tutaj ten typek pozdrawia. Okej, już się arenka zaczyna. Nie wiem, kto idzie, albo on, albo ja. Dobra, on, to ja pójdę na żelazo. Ym, no co? Gramy. Dobra. Ogólnie... Um, typek nawet nie jest aż taki zły. Dobra. Dobra. Leć, leć, leć. Aha, wywaliło go. Solo na ti... na... Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że mi źle nie pójdzie, bo... Aj. No dobra, sam zostałem. Um. Co ja zrobiłem? Kupiłem sobie jedzenie zamiast wełny. Aha, jeszcze tej, tego jedzenia nie dostanę. Gdzie jest to jedzenie? Boże, ale ten ser jest zbugowany. Nie wiem, gdzie to jedzenie nawet poszło. Ale dobra, spoko. Uznajmy, że tego nie wyrzuciłem, nie miałem żadnego jedzenia. No bo przecież nie, żadnego jedzenia nie miałem, co tam. Ogólnie lecimy na typów. Dobra. Dobra. Ym, co? Jak chociaż nam się, nam się da, no tak, nam się da. Jak chociaż mi się uda zniszczyć jedno jajko, to się uda, mówię to wam. No, no tak, skąd on w ogóle wiedział, że ja tu jestem? Skąd on to wiedział? No, no, no. Dobra, ja sobie, ja się wrócę. Ja sprinta nie mam. A to... Bez sprinta się klepać to tak średnio bym powiedział. W ogóle tu doskoczyć średnio bez sprinta. Mam nadzieję, że mnie nie goni. Dobra, spoko, typek nie goni mnie. Po co gonić? Dobra, bierzemy szybko fast na faście. Nie, niepotrzebnie wziąłem tą, tą drugą kubkę. Znaczy, no, wiecie o co chodzi. I tak, kupujemy tak, nie broń, tylko narzędzia. To. Dobra. Lecimy po wełnę.
Aha, zniszczyli im jajko. Zaraz i mi zniszczą. O. No tak. Fuck. Ej, mądry typek. Dawaj regenkę. Aha, dobra, ten typek to też jest spoko. Dobra, ja mam pół. Nie idę. <laughs> Albo idę. No tak. Oraj. Fuck. Ale mnie zrobił, ba. Dobra, nice. Dobra. Fuck. K. Wiecie co? To mogło się w ogóle inaczej skończyć. Dobra, regeneracja. W sumie z tego z ulepszenia. Nice! Aha. Nie uda mi się niestety ich zabić, ale jajko rozwalone. O, ja myślałem, że tylko rozwalę jajko tym e, złotym, ale no, zniszczyłem jajko i też tym typkom, więc spoko. Wyszło w ogóle lepiej niż myślałem. Ale dobra tam. E, lecimy. Mam nadzieję, że znowu mi tak dobrze pójdzie. Teraz ich zabić. Zresztą mam diamento- diamentową, żelazną zbrojkę, więc nie mogę to tak zrobić. A bo tam typki są na środku. A źle zrobiłem. Dobra, już nie będę robił, bo jeszcze spadnę. Wiedziałem.
Um, używać... Dobra, nice. Um, dobra, ten typek jest czterdzieści. Aj, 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 aj. On tam jest. Dobra, idę po nie. Mam nadzieję, że nie zdedam. Zdedam. Ale zabiłem i rozwaliłem. No nie ugrałem niestety. Ale i tak, dobra, ręka. Okej, mam nadzieję, że jak odcinek wam się spodobał, to oczywiście wiecie co robić. Ja będę kończył. Trzymajcie się. Cześć. Ups, wyłączyć miałem, a nie pauzę.